Chodź. I gotowa, panienko! Co będziemy dzisiaj robić? Jajeczka malować, tak. Co jeszcze będziemy robić?
Ciasteczka.
Do zdobienia.
Ciasteczka, dokładnie. I idziemy zaraz do
Posłuchać dziś.
kościółka święcić. Witajcie, kochani, w kolejnym wideo na moim kanale. Mamy Wielką Sobotę, my przyjechaliśmy dzisiaj około 2 w nocy do domu. Także witajcie w święta dosłownie i w pierwszym vlogu po wyjeździe. Dużo tych vlogów nie było, cały jeden.
I już są ciepłe babeczki, więc czas świętować baranki.
Czas święcić baranki, tak?
Tak.
Tak, ja od samego rana jak wstałam, tylko godzina 7, Krystian pojechał na zakupy, więc mamy zrobione wszystkie zakupy, jest tak jak powinno być, mimo całej sytuacji.
I trzeba malować jajka.
I trzeba malować jajka, widzicie? Wszystko już wiecie. A jak Krystian tylko pojechał na zakupy, to ja upiekłam od razu, pierwsze co to otworzyłam oczy, upiekłam babeczki, te takie mini z Thermomixa. A jajka sobie nastawiłam jeszcze właśnie jak wróciliśmy, tylko weszliśmy do domu, odpaliłam Thermomix, włożyłam 8 jajek, włączyłam start i poszliśmy spać. Także te jajka się ugotowały przez noc.
I będziemy malować.
Będziemy malować, tylko zobaczymy najpierw jak te babeczki wyszły, dobra? Mamy dosłownie bałagan, ale wiecie, nikt nam tutaj nie gotował w czasie, kiedy nas nie było niestety. Więc pierwsze co, jak zaczęłam robić rano, to...
Uwaga.
Jaka piękna!
Wow.
Ale są takie suche, mi się wydaje.
Kruche? Suche?
Też może tak się tylko wydaje.
Mamo, co?
Wow.
I już malujemy.
Piękne.
Mamo, czy już malujemy jajeczka?
Tak już będziemy. U góry dałam bułkę tartą, w sensie wyłożyłam bułką tartą.
A czemu jeszcze nie malujemy?
Już malujemy, kochanie, przygotujemy wszystko i malujemy.
Musimy tylko przygotować walki
Nie będziemy malować farbkami, chyba tylko pisakami, dobra?
pisakami.
Tak, mama kupiła specjalnie pisaki z tatą. Jestem zachwycona, dobra. Babeczki mamy. Tutaj chleb. Pierwszy raz nie piekę chleba na Wielkanoc, no ale z wiadomych względów. W sensie będę piekła chlebki do żurku, tak jak co roku, ale już tak do święconki stwierdziłam, nie wyrobię się, będę się stresować znowu, czy on wystygnie, czy nie wystygnie. Tutaj mamy kiełbasę od mojej mamy wiejską, także może od razu jej ukroję kawałek. Tyle, ile weźmiemy i resztę schowam do lodówki. Wszystko tutaj jest, kochanie, wszystko. Proszę.
Ja nie mogę.
Tu w końcu nie kupiliśmy bazi. Ile będziesz jajek malować?
I dwa.
Dwa, tak? Dobra. Wlewamy sobie tutaj wodę. Już sobie może nawet telefon przyniosę, żeby mieć pewność. Lux.ula.
Jajeczka?
Tak. 3/4 wody i 1/4 octu. Myślę, że okej. Spójrzcie, co tu się wydarzyło, jak nas nie było. Rzeżucha nam tak pięknie wyrosła i spójrzcie, jak ona pięknie wygląda. Ja byłam przekonana, że przez to, że nie było to tak pięknie zrobione jak rok temu, wtedy robiliśmy tak pędzelkiem namoczone wcześniej. Staraliśmy się bardzo, a tutaj po prostu tak posypaliśmy. Zresztą jak widzieliście, dzieciaczki sobie tutaj sypały. Krystian trochę poprawiał, a wygląda to rewelacyjnie. No i tradycji, żeby stało się zadość, Krystian kupił jak co roku tulipany. Rozłożymy sobie, żeby była piękna dekoracja wiosenna biedronkowej, a Lidl.
Prosto z kwiaciarni. Lidl 2 plus 1, znaczy trzeci za grosz.
Warto kupować w Wielką Sobotę.
I shared my dream with you until the morning. Everybody else have done it right. Coming out to see me try.
I...
As I turn away and cry.
O kurczę.
Co? Za dużo?
Są upchane jak dobry koszyczek na Wielkanoc.
No, oni się trzymają. Marika wstała idealnie, bo właśnie chciałam powiedzieć, że musimy jej jedno jajko zostawić, bo nie ma opcji, żeby nie pomalowała jednego jajka. Mamy 2, 4, 6, 8. 8 jajeczek. A nas jest czworo. No, Marika jedno, Nadia 3. <laughs> My po 2. Pomóc ci, Nadinka? Tworzymy. O, i popatrz. O.
Dzięki, mamo.
Proszę, kochanie.
Ci jednie się nie spadło.
Dam na razie te tulipany tutaj, ok? Na RTV-kę.
Mamo, dałam jajko.
Dałaś jajko? To też, a my sobie tu będziemy malować w tym czasie. Kto tu podmieniał wszystko?
Ja.
No widzę właśnie, że ty.
O nie. Co ty robiłaś?
No.
Teraz szkło jest.
Szkło jest. Pierwsze mama straciła.
Nie, nie dałaś.
No nie chciałam.
Ale się jajko rozbiło.
No.
Tata nie chciałaś.
Nie chciałam, kochanie. Masz rację.
Oj, mamusiu.
Nie, nie, nie stawaj, nie stawaj, siadaj.
Już jestem.
Weź Dysona.
Tyson?
No i cały...
Tatuś, popatrz, co się stało.
Co się stało? A które?
Mama rozbiła tutaj przez przypadek.
Czasami tak się zdarza.
Ja zrobię serduszko.
Serduszko. To tak się pięknie uśmiecha.
<laughs> Dzień dobry. Aha, jeszcze chciałam ręcznik papierowy.
Potrzebne?
Nie wiem, czy nie będą potrzebne gumeczki takie, co Nadia ma do włosów, wiesz?
Ja zrobię serduszko.
Dobrze, zrób serduszko, zrób jaki tylko chcesz. Marika, to nie jest dobry pomysł, ale możesz pomalować pierwsze jajko. Nie wiem, czy widziałeś. W sensie maluj jak chcesz, ale ja chcę sobie taki spróbować sposób.
Że malujesz sobie pisakiem. Marika, to będzie ciężkie z tobą. Malujesz sobie, nie wiem, czy mi się szkło nie wbiło, no.
Ale duże jajko, o rany. Aga, malujemy.
Co? Kto mi wziął tego pisaka, co? Ja chciałam niebieskim. Czuję, że tam coś mam.
Ona tak.
Teraz grołeczki niebieskie. Myślisz, że będzie niebiesko-różowe ładne?
Jak ty chcesz to przenieść na ten... Aha, woda.
Czekaj. Tak.
Pewnie.
I ocet, no. Bierzemy jajko. Niech będzie nawet to. Kurczę, obtoczy mi, myślisz, że już będzie całe? Musisz zawinąć, bo ja mam dziecko. Zawinąć i związać gumeczką.
Też mam dwójkę dzieci.
Oj.
No całkiem tak, o.
Czekaj, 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 czekaj.
O, tak jak Marika robi.
Wiem, tylko właśnie ona to bierze.
Tylko się nie ubruź tym pisakiem. O. Moczymy tu. Wyciągnij tu. To ma sobie niby wyschnąć. Kurczę, ale to się tak nie rozłożyło ładnie, jakbym chciała, nie? To tak by wyszły tylko te plamki, co tu się zrobiły. Kurczę, no popatrz, to mi nie przeszło na całe jajko. Może jeszcze raz obejrzę tą rolkę. No niby też ma takie tylko ciapate, nie? Pomalujesz sobie swoje pierwsze w życiu jajko.
<laughs>
Masz? O.
Mamus.
Nie!
Mamus.
Maluj, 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 to jest twoja pisanka.
Dobra, sprawdzamy moje.
No.
O kurde, to jakoś się polało.
No i to może tak ma być.
No fajnie.
Popatrz, podpisałam cię, mała. Dobra, jesteś wolna. Masz jedną pisankę zaliczone. Masz. Kurczę, te pisaki są chyba niezmywalne.
Potrzebuję ten pomarańczowy.
Daj tatuś pomarańczowy na dusi. W tym roku, jak co roku, nie wygramy konkursu na najlepsze pisaki. Najpiękniejsze, bo może najlepsze, kto wie. Wyszło ci jak co roku pięknie.
<laughs> Jak co roku pięknie.
Gotowa twoja?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, tak?
Robię tęczowe.
Robisz tęczowy, tak?
Ten co?
O, dzięki.
Proszę. Wy tu dalej kolorujecie, ja mam jedną pisankę, a ja idę pakować koszyczek, dobra?
Bosko.
Proszę.
Podpiszę.
I co? Wrzucamy tutaj sól, pieprz. Jak zwykle trzeba uzupełnić. Jak co roku. Chlebuś, kiełbasa, babeczki. Powinna być jedna, ale mamy na tyle, że damy więcej. Dla Nadi i dla nas. Nadi też damy jedną babeczkę. Daj twoje jajeczko do twojego koszyczka.
No, włóż do koszyczka sobie.
Tu. No, zmieści się tu? Pięknie. Spójrzcie, jakie Krystian piękne zrobił. Naprawdę ładne. No myślę, że nic z tego nie będzie. No, patrz. Twoje nawet, nawet, ale bardzo delikatne. Nie wiem, czy cokolwiek widzicie, czy łapie ostrość, ale no Krystiana najlepsze. Ale i tak jest bardzo delikatne. Ciekawe, czy za krótko, za mało intensywnie, czy kwestia pisaków. Ewidentnie konkurs na tegoroczne pisanki wygrała Nadia. Ja gotowa, koszyczki gotowe. Nadia tylko kurtka i buty. Marika tylko jakaś Jakieś coś na wierzch. Musimy wprowadzić taką tradycję przygotowywania właśnie jajek wcześniej. Wszyscy malują jajka w Wielki Piątek. Tylko u mnie w domu się zawsze robiło to Wielką Sobotę.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią tam.
Święta Wielkanocna, ty pada śnieg. <laughs> Nie te święta, Nadusia. No i w tym roku chciałam tak zrobić, no ale widzicie, jakiś wyjazd się nam...
Co roku tak robisz? Mówiłaś, że u ciebie malowało się w dzień właśnie Wigilii, może w dzień właśnie święcenia. U mnie zawsze było to wcześniej. Ja tak sobie machnąłem na to ręką, że mi to nie przeszkadza, kiedy jest malowanie, ale teraz widzę z biegu czasu, że organizacyjnie dużo lepiej, kiedy byłoby to wcześniej robione.
No. Jeszcze wszystko pozostałe przygotowane, więc to i tak ogromny plus. Dzisiaj było dosłownie włożyć wszystko. Też nie było farbek, chociaż widzicie, było stłuczone jajo.
And I won't be turned. You and I should be the ones to learn. All I want to say, ain't no good to look.
Czy ktoś będzie ze mną piekł ciasteczka?
Ja. Cześć tobą.
Ty ze mną? To co? Przebieramy sukienkę? No to czekaj, idziemy się przebrać.
Cześć.
To są takie do ozdoby, wiesz?
To ozdoby.
Tak, żebyś miała fajne wspomnienia ze świętami, że na Boże Narodzenie.
Żeby ja jadła.
Że na Boże Narodzenie są pierniczki, a na Wielkanoc możemy sobie zrobić ciasteczka. Co ty na to?
Ja chcę zrobić jajeczka.
Dobra, gdzieś mam foremki takie nawet, wiesz?
A gdzie?
O, popatrz, chyba nawet tu. Takie wielkanocne. Zajączek, jajeczko. To zrobimy takie wielkanocne, co?
Mamo, jeszcze jest motylek.
Ja tu wyciągnę ten termomix, żebyś też mogła gotować, dobra?
Żeby też?
Tak, żebyś też... Ta lala też musiała tu być?
Mhm.
Może tu usiąść?
Nie.
Może? Ta lala będzie tu pilnować, dobra? O, pięknie. O, no, to znaczy
Teraz jajeczko.
jajeczko.
Meant to drive you off this way, and I won't be turned. You and I should be the ones to learn.
I co, wyjdzie nam czy nie bardzo? O, mamy!
Wyjdzie nam.
Popatrz. No wychodzi nam to, słuchajcie. Obrałyśmy taktykę. Po prostu wykrawamy tyle, ile chcemy.
Ja zrobiłam króliczka.
Króliczka zrobiłaś pięknie. I robimy tyle razy, ile potrzebujemy.
O.
Aż nam...
Jak piękny?
Jaki piękny, a nie za gruby troszkę?
Nie.
Upiecze nam się?
Mhm. Ale piękny.
Mhm.
Jeszcze raz.
Dobra.
Zrobiłam.
Pięknie.
Znajdź jakieś miejsce i koniec, dobra? Teraz cukrem posyp. Bierz cukier i posypuj każde. Mogę z tobą?
Ja trójka. Może
Za dużo, ojć! Tak malutko miało być.
Do nic.
Gdzie moja szkoła? To nic. Dobra.
Tak do łazienki cię myć.
Do piekarnika. Hop, już cię ściągnę. Musicie koniecznie wpadać do Krystiana na Instagrama, bo właśnie siedzi nad rolką, przez co ja mam dzidziusia. Znaczy w sumie nie przez co, dla niego po prostu, żeby mógł sobie to zrobić. Ciasteczka się upiekły, dobrze, że sobie przypilnowałam, bo przez to, że były takie malutkie, to szybciej się upiekły niż w przepisie. Robimy teraz sernik. To jest sernik, już wam mówię, czekajcie. Z białą czekoladą i polewą pistacjową i spód jest na ciasteczkach maślanych, czyli tak jak lubię najbardziej. Lecimy z ciasteczkami. Lecimy z ciasteczkami. Kto się tak cieszy? 5 paczek i aż tyle jest potrzebne?
Bo jest po 70 i tyle ci jest potrzebne.
O matko, to jest drogie ciasto. To są orzechy laskowe. Dobrze, że sobie popatrzyłam. Prawie orzechy laskowe wrzuciłam. Tak? Będzie bardzo głośno. Głośno było? Czy nie? Ja cię, no sam spód zblendowałam i już się tym jaram. <laughs> Pewnie do tego pójdzie masło. Będziemy to pewnie podpiekać, ale zaraz zobaczymy. Nie wychodźmy przed szereg. Masło. To będzie obłędne. Ja jadłam ten sernik 2 razy, ale 2 razy byłam, że tak powiem, nim poczęstowana. Nie robiłam go nigdy. Miałam go robić rok temu na święta albo na Boże Narodzenie, nie pamiętam. I kupiłam wszystkie składniki, nie zrobiłam go ostatecznie. I teraz też już miałam odpuścić, nawet mama Krystiana mówi, a będziesz piekła, jak wróciliście dzisiaj o 2 w nocy, że przecież wystarczy tego, co ona zrobiła, bo święta spędzamy razem, też pewnie pojedziemy do mojej rodziny, ale stwierdziłam, nie, drugi raz składniki w szafie nie będą leżeć. Nie wiem, czy nie mam za dużej tortownicy, 24 cm. Myślicie, że to jest 24 cm?
I'm bound to be away from you. I never meant to drive you off this way, and I won't be turned. You and I should be the ones to learn. All I want To say, ain't no good to look the other way.
Zrobiłyśmy razem cały sernik. No, jeszcze tylko polewa. To już wiem, po co ta folia. Mam to zanurzyć w 2 centymetrach wody. I dlatego miałam to tak mocno, szczelnie, że tak powiem, wyłożyć, żeby mi się woda tam nie wylała do sernika. Mała mi zasnęła w nosidle, w międzyczasie mieliśmy telefon i będziemy mieć gości. A ja robię salami czekoladowe i słuchajcie, kazałam kupić Krystianowi wszystkie składniki. Dodałam do gotowania na dziś, w sensie taki był plan. A właściwie w tym momencie, kiedy zaczęłam się za to zabierać,
Tato, popatrz, owodziło.
Się otworzyło.
zobaczyłam, że ocena użytkowników to 2,9. I Krystian mówi, to może nie róbmy. I miałam odpuścić, ale z drugiej strony to są takie fajne składniki.
Jak są dobre składniki, to tam przecież nie można nic spieprzyć, nie?
No co oni chcą?
Dobre to jest.
Jak takie ziemniaczki, nie?
Mhm.
Tylko mogło być więcej czekolady
I to
Mlecznej?
mlecznej. Są tu herbatniki, pistacje, orzechy laskowe, mleczna czekolada, gorzka czekolada i masło. Chociaż w przepisie był olej kokosowy, ale ja nie chciałam oleju kokosowego, dałam masło. Jeśli jedliście takie kuleczki w kokosie, to smakuje to właśnie podobnie. Tylko takie domowe kuleczki, nie jak takie, nie wiem, ze strusinianki czy ze sklepu.
znowu do kawy, tato.
Dzień dobry w święta. Nie odzywałam się do was w ogóle, bo mieliśmy gości do późna.
Tak się złożyło wyjątkowo.
No i siedzieliśmy z nimi.
I było bardzo przyjemnie i potem już się wszystko rozwaliło takie z naszych planów.
W sensie w międzyczasie gotowałam wszystko, sprzątałam sobie, ale wiecie, nie chciałam jeszcze nagrywać przy okazji. Mamy 5 chlebków, które się ciut posklejały, ale widzę, że tak się posklejały, że chyba nie będzie z tym problemu, bo jemy śniadanie z Krystiana rodzicami. Kurczę, nie wiem, czy to tak przetrwa. Nie postarałam się w tym roku. Dobrze, odkrawamy górę, wydłubujemy w środek. Zrobiłam też przepiękny sernik i żurek do podgrzania. Zrobiłam wszystko wczoraj, żeby mieć dzisiaj z głowy. Dosłownie wróciliśmy w tym momencie z kościoła i...
Kiełbasę jakieś smażymy?
Tak, no, oczywiście.